Dzień dobry, witamy w Retrowizji. Moi drodzy, na początku chciałem nagrać materiał, który będzie się wiązał z ogółem remake'ów, remasterów, ale jak tylko zacząłem nagrywać ten materiał, ojej, ledwo się zacząłem rozkręcać, minęło 15 minut, a nawet nie doszedłem do połowy tych wniosków, do których zamiar dojść miałem. Dlatego stwierdziłem, że skupię się na rzeczy, która była moim oczkiem w głowie, jeżeli chodzi o tę tematykę, którą chciałem poruszyć. I pomijając kwestię samych odnowionych wersji gier, również też chciałem wspomnieć o bardzo oczekiwanych przez entuzjastów kontynuacjach, na które czekać trzeba było lat bardzo, bardzo dużo. No, cała otoczka wskazuje na to, że będę mówić o Shenmue. Oczywiście tak, ja jestem też jednym z tych ludzi, którzy grali na Dreamcastie w momencie premiery. Jedynkę i dwójkę udało mi się kończyć w momencie, kiedy były dostępne jako nowości w sklepach. Niezapomniane wrażenia. Niezapomniane wrażenia to były jedne z najważniejszych gier, jakie miałem w ogóle kiedykolwiek okazję ogrywać. Rzeczy niebywałe, które stanowiły najwyższą możliwą jakość gameplayu. Absolutny przełom wizualny. Coś, co stanowiło o jakości kolejnej generacji. W sumie, jeżeli chodzi o takie subiektywne spostrzeżenie odnośnie tego, kiedy najmocniej poczułem zmianę generacji, jeżeli chodzi właśnie o odczucia jakościowe, był to na pewno moment, kiedy wróciłem z Dreamcastem do domu. Wtedy to jeszcze nie było Shenmue, bo wracałem akurat z pierwszym Soul Caliburem. O matko. Niezapomniane, to było coś wspaniałego. No, ludzie się wtedy egzaltowali niebezzasadnie Tekkenem trzecim, też oczywiście od Namco, a można było mieć w domu jakość, która w tamtym momencie była arcade perfect. Mało tego, była jeszcze przecież znacznie potężniejsza od PSX-a, potężniejsza również, co ciekawe, od boarda, który był podstawą tego, co PSX mógł prezentować w salonach. Jeżeli chodzi o Tekkena 3 na przykład, to było to widoczne, bo sam ten board automatowy był mocniejszy od samego Playaka, co było widoczne na przykład przez to, że w Tekkenie 3 tła były w pełni trójwymiarowe, no, na PSX-ie jak wiemy nie. Natomiast jeżeli chodzi o Soul Calibura, który śmigał na tym samym boardzie, no mieliśmy tam grafikę rozwiniętą jak tylko się dało, ale jednak 32-bitową, natomiast już Soul Calibur na Dreamcastie, no to był standard 128-bitowy. Zupełnie nowe podejście. Natomiast ten moment, kiedy ukazało się pierwsze Shenmue, No, naprawdę rozmarzam się i brakuje mi słów, by w tym momencie oddać emocje dziecka, które obcowało z tą wspaniałą grą. Pozwoliłem sobie ustawić części chronologicznie od jedynki do trójki, której doczekaliśmy się, jak się okazało. Rzeczy, które widać za mną, no cóż, no nie wszystkie były nabywane w momencie premiery, część z nich to rzeczy, które nabyłem po prostu tylko po to, żeby mieć je w kolekcji. Natomiast jeżeli chodzi o Shenmue 1, to pamiętam, że to był jeszcze zakup w postaci prezentu na gwiazdkę, którą wtedy spędzałem u ciotki razem z rodzicami. No jak podpakowałem prezent, wyobrażacie sobie, że nie będąc u siebie, mając w ręku nową grę, na nową konsolę, o której tyle czytałem wtedy w Neoplusie, że to taki przełom, że to coś tak niesamowitego, tak wspaniałego. Mam tę grę i jednocześnie jestem tak daleko od własnej konsoli i nie mogłem jej włączyć. No, myślałem tylko o tym, żeby jak najszybciej pożreć to, co miałem do pożarcia, wrócić do domu i grać. Tyle odnośnie, jeżeli chodzi o spędzanie świąt z rodziną, chociaż oczywiście mimo tego wspominam to bardzo ciepło. Chociaż no wtedy w umyśle dziecka raczej priorytety były odmienne. No, po przyjściu do domu otworzył się zupełnie inny świat. Zupełnie. To było niespotykane zjawisko. W sumie był to prekursor tego, jak obecnie wyglądają gry z otwartym światem, który wtedy jeszcze kierował się zupełnie innymi zasadami. Na pewno wszystkie osoby, które ogrywały ten tytuł w momencie premiery, doskonale pamiętają to, jak można było pójść na automaty i nie myśleć wcale o śmierci ojca, która no, schodziła na drugi plan, nie była tak istotna. Ważne było to, żeby mieć jak najwyższy wynik w lotkach i w bokserze. To było ważne. <laughs> Natomiast oczywiście cała otoczka tej gry skupiała się na klimacie zemsty i tego, że trzeba doskonalić własną sztukę kung fu, umiejętności walki, po to właśnie, by móc sprostać mordercy naszego rodziciela. No ale dlaczego ten temat wziął się akurat ze wspominania remake'ów, remasterów i dlaczego on się tam w ogóle przewijał? Otóż chodziło mi o to, że bardzo często, kiedy mówimy o remake'ach i remasterach, zdarza się wielokrotnie, że nie spełniają one naszych oczekiwań, szczególnie jeżeli mamy odnośniki wyobrażeniowe, kiedy mieliśmy styczność z tymi tytułami w momencie ich premiery.
Te wrażenia wtedy były bardzo silne, bo jako dzieci czytaliśmy recenzje, nie mieliśmy dostępu do prasy internetowej, nie mogliśmy oglądać tysiąca filmów, tylko czytaliśmy strony tekstów, entuzjazmując się screenami, zdjęciami z tych gier, zazwyczaj jeszcze przecież dosyć niskich rozdzielczości. <coughs> Przepraszam. I działała wyobraźnia. Boże, jak to będzie wyglądało w ruchu? Taka grafika to naprawdę się będzie ruszało? No i tak było, tak było. Zarówno w wypadku Shenmue 1, Shenmue 2, rzeczy wspaniałe. Ale teraz tak, odnośnie oczekiwań. No, przechodzimy do tego, co jest sprawą kluczową, czyli to, czy Shenmue 3 po 18 latach oczekiwania rzeczywiście spełniło oczekiwania wyznawców, bo chyba już tak <laughs> można ich nawet nazwać, wyznawców Shenmue, wyznawców Segi, na pewno gorejących entuzjastów. No sprawa nie jest tak prosta, wiecie. Na pewno, jeżeli chodzi o sam klimat tej produkcji, został on utrzymany w konwencji całości serii. Bez wątpienia. Tak, grając w Shenmue 3 czujemy, że gramy w Shenmue 3. I nie bez kozery ta gra ma prawo do tego, by nazywać się częścią trzecią tej uznanej marki. Natomiast co może stanowić pewnego rodzaju rozczarowanie? No właśnie kojarzą mi się teraz liczne teksty też z Neoplusa, który był wtedy przeze mnie czytany, że grafika i miodność to nie są rzeczy się wzajemnie wykluczające. Bardzo często się przeplatają, co jest zasadnym stwierdzeniem przecież. I nie chodzi mi w tym wypadku o to, że grafika gra pierwsze skrzypce i to jest najważniejsze. No, zdajemy sobie z tego sprawę, że tak nie jest. Też jako osoby, które mam nadzieję śledzą kanał Retrowizji, jak sama nazwa wskazuje, mamy do czynienia jednak głównie z retro. Nie patrzymy tutaj na grafikę, no ale nie patrzymy na grafikę pod kątem współczesnych osiągnięć technologicznych, o, to jednak istotne. Natomiast no nie oszukujmy się, dobra grafika na pewno równie dobrej grze nie zaszkodzi. I teraz jeżeli chodzi o skojarzenia, oczekiwania, o emocje, które odczuwaliśmy w momencie premiery, jeżeli byliśmy świadkami. No cóż, w momencie premiery części pierwszej to był nowy standard graficzny. To był nowy standard graficzny, to był nowy standard, jeżeli chodzi o przedstawienie świata, zupełnie nowe założenia gameplayowe i wszystko udało się połączyć. Natomiast jeżeli chodzi o oczekiwaną kontynuację w postaci części trzeciej, założenia już doskonale znamy.
Mało tego, w sumie zostały one, <clears throat> no można zaryzykować stwierdzenie, udoskonalone w serii Yakuza, też od Segi. Zresztą osoba odpowiedzialna za serię Yakuza uczyła się u Yu Suzukiego, czyli właśnie u osoby, która jest odpowiedzialna za Shenmue między innymi i za wiele innych znamienitych gier. I widzimy, że ta formuła, która jest w Shenmue versus ta formuła, która jest w Yakuzie, no troszeczkę się zestarzała zapewne według większości graczy, szczególnie tych młodszych. Moim zdaniem niekoniecznie, aczkolwiek to jest też bardzo dyskusyjne i wymagałoby dłuższego dialogu z osobami zainteresowanymi. Zachęcam oczywiście w komentarzach jak najbardziej. Natomiast chodzi o ten brak elementu zaskoczenia, kiedy poruszamy się w skali i w sferze wyłącznie samego Shenmue, już pomijając kwestię porównań serii, które też były niejako duchowymi spadkobiercami idei Shenmue, szczególnie, że nie są to słowa niepoparte korzeniami tych gier, no bo tak jak wspominaliśmy, rzeczywiście wszystko ukazało się, wszystko było pod skrzydłami Segi kreowane, więc zasadna jest ta analogia. Zresztą dosyć oczywista. Natomiast Shenmue 3. Formułę już znamy. Innowacyjna nie jest. Nowych standardów no raczej nam nie wprowadza. Wizualia. Projekt kickstarterowy. <clears throat> Prawda? No, od razu nam się włącza taki trybik tolerancyjności, że no to na pewno nie będzie AAA, to na pewno nie będzie gra 3 razy, a to na pewno nie będzie wizualnie gra z najwyższej półki, no ale jednak spodziewamy się pewnego rodzaju estetyki, która będzie podtrzymywała ducha tej serii. I to moim zdaniem osiągnąć się udało. Ale jednak ważna jest ta gra skojarzeń. I nie chodzi o to, że ta gra jest w jakimkolwiek stopniu zła, jest niewypałem, jest nieodpowiednia i mam zamiar teraz ją jakoś strasznie krytykować. W żadnym wypadku. Bardzo się cieszę, że się ukazała, bardzo na nią czekałem, przeszedłem ją i jestem bardzo usatysfakcjonowany z tego, że byłem w stanie to zrobić i w końcu doczekałem tego momentu. Aczkolwiek, jeżeli chodzi o emocje, które mi towarzyszyły w momencie obcowania z częścią trzecią, nie były one aż tak odczuwalne jak przy premierze części pierwszej, na pewno. Nawet jak przy drugiej.
Oczywiście można o tym mówić, patrząc przez różne pryzmaty, również przez pryzmat dzieciństwa, braku growego doświadczenia. W tym momencie wzrastają wymagania. No tak, to wszystko prawda, ale jednak to, że jesteśmy obyci z grami wideo, też jednak uświadamia nam to, że nie bezzasadnie spodziewamy się rzeczy, które powinny nastąpić, mając też w pamięci nasze wspomnienia, ale być w stanie też uargumentować je obecnymi doświadczeniami, dlaczego wtedy takie one właśnie były, bo przecież interesujemy się tymi grami nie od dzisiaj, tylko już od ponad 20 lat, mówiąc za siebie przynajmniej. No to jak to jest z tym Shenmue? Sprostało oczekiwaniom, czy nie sprostało? Jeżeli chodzi o dziecięce wyobrażenia, niekoniecznie, no wiecie. To jest tak, że jak w 2015 roku była oficjalna zapowiedź Yu Suzukiego, który wyszedł na konferencji i powiedział, że rzeczywiście to Shenmue 3 robi, było jakoś 2:30 w nocy, biorąc pod uwagę polski czas. No, dorosły facet, jak leżałem na łóżku, po prostu łzy poleciały mi ciurkiem z emocji, ze wzruszenia. Nie byłem w stanie nad tym panować. Sam się z siebie potem śmiałem, nawet w momencie tych łez oddawania. Łapałem się za głowę. Boże, człowieku. Co się z tobą dzieje? <laughs> Ale taka jest prawda. Natomiast kiedy już ta gra przyszła, jeszcze dzień później, bo do wszystkich kumpli doszła błyskawicznie z tego Kickstartera. Ja miałem oczywiście później. Najbardziej czekająca osoba musi czekać dobę więcej. Jeszcze potem przyszło w pogniecionym sleeve'ie, tak żeby... Ale dobra, już się nie entuzjazmujmy. <laughs> Natomiast kiedy już zacząłem w to grać, błyskawicznie poczułem immersję Shenmue, ale nie poczułem tego szoku jakościowego, który był wyczuwalny przy części pierwszej. Teoretycznie może nie powinienem się go spodziewać. Może to wszystko jest idealizowane przez to, że właśnie jako gracz młodszy byłem pochłonięty tym uniwersum. Śledziłem wszystko, co tylko mogło się wiązać z tym tytułem. A na przestrzeni kolejnych lat oczekiwania jedyne, co mogło rosnąć, to świadomość, wymagania, które może były nie do sprostania, może również w waszym wypadku, a może nie. Może wy jesteście w pełni satysfakcjonowani.
Cóż, nie chcę, żeby znowu był to materiał na pół godziny, nie wiem ile już trwa, pewnie też jakiś najkrótszy nie jest, ale chyba jeszcze nie dobijamy do tak wysokich progów. Ciekaw jestem tego, co wy o tym sądzicie. Czy też graliście na Dreamcastie? Czy cały czas utrzymujecie marzenia, keepdreaming? Cały czas wierzycie w to, że na Dreamcasta będą ukazywały się nowe gry, bo przecież przez dłuższy czas się ukazywały i w dalszym ciągu jeszcze jesteśmy tego świadkami bardzo dobrze. Czy Shenmue 3 rzeczywiście stanowi, no nawet niekompletne rozwiązanie, bo no, nie chcę spoilować, ale to nie jest koniec sagi. Ale czy warto było według Was czekać tyle lat? Czy to, co otrzymaliście, spełnia Wasze oczekiwania? Wiele osób ze świadka wypowiadało się na ten temat, między innymi Adam Koralik, który na pewno jest znany wielbicielom Segi. Jego opinia jest bardzo opiniotwórcza. Nie dziwię się wcale, no jest to jeden z bardziej roztropnych i rozeznanych ludzi, jeżeli chodzi o świat internetu w tym momencie, moim skromnym zdaniem oczywiście. Więc on na pewno jest z góra bardziej optymistycznie nastawiony ode mnie. Natomiast wiecie, no, każdy z nas, kto obcował z tymi grami na przestrzeni lat, może sobie na taką analizę pozwolić. Odpowiedzieć na to pytanie. Mało tego, również ludzie, którzy zaczęli grać dopiero w Shenmue, czy według Was ta formuła jest przestarzała? Czy nie wytrzymuje konkurencji? Czy może jednak mimo tego, że nie graliście w pierwsze odsłony tej gry w momencie premiery, jesteście w stanie spojrzeć na ten tytuł przez pryzmat końcówki lat 90. i stwierdzić: Jezu, ale to wtedy musiało być wspaniałe. Potraficie to zrobić? Ciekawe. Do zobaczenia w retrowizji.